Cześć, witajcie. Z tej strony Kuba Janeczek, inwestycja Nowe Sady pięćdziesiąt trzy. Mimo pięknej pogody, wielkimi krokami zbliżamy się do zimy i dzisiaj chciałem pokazać Wam, jak się do tego przygotowujemy, czyli jak zabezpieczamy budynek i całą inwestycję na czas prac zimowych. Jeśli jesteście ciekawi, chodźcie ze mną. Od naszej ostatniej wizyty tutaj budynek zmienił się bardzo mocno. A to głównie za sprawą elewacji, czyli ocieplenia styropianem oraz wykończenia tynkiem. A dodatkowo mamy już nowe okna, rynny, parapety, czyli właściwie wszystkie obróbki blacharskie. I to wszystko między innymi po to, żebyśmy mogli prowadzić pracę zimą w ciepłym budynku. A skąd to ciepło się tutaj weźmie? Zobaczcie. To węzeł cieplny, czyli takie energetyczne serce całego budynku. Jest już praktycznie cały zbudowany, zostało dosłownie kilka elementów i po ich zamontowaniu będziemy czekać na dostawę ciepła miejskiego i jego uruchomienie. Gdy węzeł będzie już uruchomiony, musimy to ciepło odebrać i rozprowadzić po budynku. I w tym celu budujemy pierwszą część instalacji centralnego ogrzewania oraz wieszamy techniczne grzejniki w korytarzach i na klatce schodowej, żeby grzały zimą podczas prac wewnątrz budynku. Izolacja termiczna budynku to nie tylko ściany zewnętrzne. Bardzo ważne, żeby zabezpieczyć go przed podciąganiem wilgoci i zimna z podłoża. Ostatnio pokazywałem Wam, jak to robimy w kontekście zabezpieczenia przeciwwilgociowego, a dzisiaj jesteśmy już na kolejnym etapie, czyli mamy ułożoną grubą warstwę styropianu przykrytą wylewką, który ma zabezpieczyć budynek i mieszkania na parterze przed podciąganiem zimna z gleby. Ostatni bardzo ważny element to izolacja na poddaszu, czyli na ostatniej kondygnacji, tak aby ciepło nie uciekało nam przez dach. Od zewnątrz mamy już pokrycie z blachy, a od wewnątrz została założona wełna mineralna oraz izolacja i wszystko to zostało pokryte płytami z karton gipsu. W tak zabezpieczonym budynku możemy spokojnie prowadzić prace wykończeniowe wewnątrz podczas zimy, mając pewność, że wszystko będzie dobrze schło, a ekipy budowlane będą pracowały w komfortowych warunkach. Na dzisiaj to tyle. Prace posuwają się w bardzo dobrym tempie, a my widzimy się kolejnym razem, gdy tylko pojawi się coś ciekawego i godnego Waszej uwagi. Do zobaczenia.